Długo zastanawiałem się nad przekazem, z kim się skontaktować, z kim się połączyć. Nie przychodziło mi nic do głowy. I raptem jakby olśnienie pomyślałem sobie, że przecież może ze świętym Maksymilianem Maria Kolbe. Zwłaszcza, że jakiś czas temu byliśmy w Niepokalanowie, widziałem jego muzeum, więc pomyślałem sobie, co może mieć nam do powiedzenia. W stanie OB, czyli wyjścia poza ciało, spotkałem się z nim. Co to jest stan OB, można sobie przeczytać dokładnie na internecie. Ja już nie będę tutaj tłumaczył. Jest wiele książek, jak eksterioryzacja, tak to się nazywa też fachowo, czy wyjście poza ciało, najdalsze podróże. Są o tym książki, a ja tu już koncentruję się na rozmowie. Zobaczyłem jego bardzo pogodnego, bardzo spokojnego i usłyszałem: jest mi dobrze i spełniam tutaj swoją jakby rolę, prowadzę tutaj ośrodki, tak jak na ziemi. Pomagam tutaj ludziom, którzy błądzą i do mnie przychodzą i staram ich się naprowadzać. Pomagam im przejść, schodzę tam, gdzie inni nie mogą, pokrzepiam. Ale także kiedy patrzył na mnie, poczułem w nim taki trochę głos rozpaczy, który mówił do mnie: nikt na świecie, ale to nikt na świecie nie chciałby przeżyć wojny. Nikt na świecie nie chciałby tego przeżyć. Ja przeżyłem wojnę, okupację i Auschwitz.
Godnie, prawdziwie, ponadczasowo. Jest to największy akt człowieczeństwa przyznania się do własnej wiary, do Boga, ale także ofiarowania własnego życia za innych. To życie ofiarować możemy w każdy inny sposób, niekoniecznie życie za życie, ale dać siebie drugiemu człowiekowi. To jest najwyższy akt człowieczeństwa. A dzisiaj świat dobija te idee. I najgorsze jest to, że te wszystkie idee, to wszystko, co tworzyliśmy, człowiek odrzuca, są zamazane. Człowiek człowiekowi jest wrogiem we własnym domu, a co dopiero w państwie. Bardzo poruszony był, kiedy to mówił, że idee, które kiedyś tworzył, za które także oddał życie, są tak rozmazane, są takie nijakie. A potem poruszony dalej mówił jeszcze, że nigdy, ale to przenigdy nie był antysemitą, ani żadnym narodowościowcem, jak to mu się teraz przypisuje. A jego wydawane gazety, Mały Rycerz czy Rycerz Niepokalanej, nigdy nie szerzył jakiejś propagandy narodowościowej, nigdy nie szerzył antysemityzmu. Jeżeli komuś się tak wydawało, no to trudno. Ale tak nie było, nigdy nie tworzył klas, podziałów. Zawsze był z ludźmi, równo wszystkich traktował. A te wszystkie gazety, czasopisma prowadziły do Boga. A dzisiaj przypisuje mu się antysemityzm, że był taki narodowościowy, że miał swoje twarde poglądy. To najbardziej go boli w tym wszystkim. Tak samo powiedział, ludzie nie uczą się historii. Nie uczą się tego, co było. Dlatego może przyjść taki czas, że będą znowu powtarzać. Boleśnie. Ludzie wykorzystują siebie nawzajem, walczą sami ze sobą. We własnym domu konflikty są. Wykorzystywanie ludzi, równość, jakieś budowanie klas. A kiedy konflikt narasta we własnym domu, to rozrasta się do konfliktu światowego. Walka ze sobą, walka z nietolerancją, ty jesteś lepszy, ty jesteś gorszy. Bardzo był poruszony tym wszystkim. I powiedział także, że Bóg to miłość.
I wielu ludzi próbuje dopasować Boga. Wielu ludzi próbuje ubrać w coś Boga lub go włożyć w jakąś przynależność religijną, rasową. A tu padło coś bardzo niesamowitego. Bóg jest jeden, to już wiemy, ale Bóg jest miłością. I jakkolwiek go nazwiemy, do czegokolwiek go przyrównamy, to najważniejsza w życiu jest miłość. I powiedział, że dzięki miłości można wiele tu i tam zrobić. I jeszcze raz podkreślił o tym akcie oddania człowieka dla człowieka, ale o akcie oddania tutaj w sensie pracy dla drugiego człowieka. Powiedział też tak przejmująco, że dzisiejsze czasy nie wymagają na szczęście takich aktów poświęceń jak w Auschwitz, jak w czasie wojny, jak w okupację. Ale być może czasy wymagają jeszcze większego poświęcenia, kiedy człowiek oddaje się pracy na rzecz drugiego człowieka, kiedy mu pomaga, kiedy go przeprowadza przez to życie, kiedy mu użycza swoje życie, swój czas. Jest to największy, jak powtórzył, akt człowieczeństwa. To krótki był przekaz, ale jakże mocny i jakże ważny. Niczego nie dodałem od siebie, niczego nie zabrałem. Myślę, że zrozumiemy ten przekaz. Ja wiem, wielu będzie przeciwnych, wielu powie to, tamto. Nie jest też moją jakby rolą nawracanie tak do końca nikogo, ale jakże można by nie mówić o takim przekazie, jakże można by te słowa pominąć? Czyż one nie są ponadczasowe? Czyż one nie są na dzisiejszy właśnie czas, ale też i ponadczasowe, a właściwie trafiające do wszystkich? Jakże to piękne i wspaniałe. I niech tak zostanie.